Boże, ale szarówka. A w takiej Hiszpanii może jest trochę cieplej. O, albo we Włoszech. Albo taka Nor... Nie, Norwegia nie. Hmm. Zapiszę się na tego Erasmusa. Życz mi powodzenia, stary. Dzień dobry. Chciałbym się dowiedzieć, jak mogę się zapisać na Erasmusa.
Można to zrobić, nie wychodząc z domu.
Chcesz wyjechać na wymianę międzynarodową z programem Erasmus plus? Nic prostszego. Złóż wniosek online na naszej stronie internetowej erasmus U J K kropka edu kropka p l i załącz wymagane dokumenty, a resztę załatwimy za Ciebie. Organizujemy wyjazdy w ramach programu studiów oraz praktyki studenckie. Na wyjazd przysługuje stypendium, które zwykle wystarcza na pokrycie podróży i zakwaterowania, a nasi opiekunowie zawsze pomogą w razie potrzeby. Po powrocie nasza uczelnia uzna wszystkie osiągnięcia naukowe i egzaminy zaliczone podczas wymiany.
Hmm. Dziękuję. Nie spodziewałem się, że to jest takie proste.
Po to tu jesteśmy.
Wystarczyło pięć minut i zapisałem się na Erasmusa.